Śląsk Wrocław przed rewanżowym meczem z Helsingborgiem do odrobienia trzy bramki, ale widać chyba po was, po nastrojach na treningu, że jest wiara w to, że to jest zadanie do wykonania.
Wiara jest cały czas. Na pewno chcemy się lepiej zaprezentować niż ostatnio. E, popełniać mniej błędów e, i zobaczymy, jak się mecz e, potoczy. E, tyle.
W pierwszym spotkaniu z mistrzem Szwecji e, nie da się ukryć, środek pola należał do przeciwników. E, Na pewno analizowałeś, trenerzy z wami, ty, ty indywidualnie. Co trzeba zrobić, żeby teraz w rewanżu tak nie było?
Przede wszystkim grać blisko siebie, e, e, jeden drugiemu jeszcze więcej pomagać i, i żeby nie było takich dużych przestrzeni między formacjami, bo, e, bo to wtedy jest, e, bo to wtedy przeciwnik ma, ma, ma większe szanse na spokojne granie i przede wszystkim musimy zagrać lepiej jako kolektyw i, i no i to mówię, tak będziemy wcześniej. Zobaczymy, jak, jak, jak się ten mecz potoczy.
Jakie wrażenia po treningu na stadionie Helsingborgsa? Jak murawa, jak piłki, bo to troszkę inne niż te, którymi gracie na co dzień.
To znaczy piłki inne, ale, ale my już, już parę treningów mieliśmy, z, bo, bo u nas też są, będziemy piłki zmieniać, więc, a więc gdzieś tam powoli się przyzwyczaiłem do tych, do tych nowych. W tym meczu już będziemy grali tymi nowymi i, i murawa dobra, stadion ładny, kameralny, więc wszystko teraz w nogach i w głowach.
No ale chyba będzie brakować kibiców wrocławskich. Tutaj też w ogóle fanów za wiele się nie zapowiada. Jak na razie cztery tysiące sprzedanych biletów. Raczej tak troszkę piknikowo chyba będzie.
To znaczy na pewno będzie brakowało, i, bo zawsze nas wspierają i to pokazali też w ostatnim, podczas ostatniego spotkania. Miejmy nadzieję, że gdzieś tam się uda wielu, wielu wejść, bo, bo dlaczego mają, mają nie móc tu nam kibicować?
W, w środę mecz w Helsingborgu, ale w niedzielę kolejne spotkanie w Warszawie na Łazienkowskiej z Legią Superpuchar. Myślicie już gdzieś o tym, że to szansa na kolejne trofeum dorzucenie do kolekcji klubowej, czy sto procent skupienia na, na meczu właśnie tutaj w Szwecji?
To znaczy myślę, że tutaj sto procent skupienia, bo to jest na razie ważniejsze i, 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 i my się koncentrujemy na kolejnym spotkaniu. Do Legii się będziemy przygotowywać pewnie w piątek i w sobotę, więc, więc yy, jeszcze jest parę dni, jak się, jak się teraz gra co trzy dni, to, to, to nie ma, nie ma co się skupiać na, na kolejnych spotkaniach gdzieś tam za tydzień, za dwa tygodnie, tylko jednak trzeba, trzeba się skupić na tym spotkaniu następnym.